Nazywam się Natalia Gwizdała, jestem zawodniczką zespołu MUKS WSG Supravis Bydgoszcz. Mam 180 cm wzrostu, gram z numerem 22 na pozycji numer 3, czyli niski skrzydłowy. Moja przygoda z koszykówką zaczęła się stosunkowo późno, bo dopiero pod koniec szkoły podstawowej. Jednak już od małego chodziłam na mecze miejscowej drużyny, która grała wówczas w Ekstraklasie, a mianowicie Polpak Świecie. Trenowałam wiele sportów. Sztuki walki, piłkę nożną, piłkę ręczną. Jednak to na treningu koszykówki poczułam, że to jest to. Swoje pierwsze treningi odbyłam w amatorskiej drużynie Świeciu. Następnie grałam ze starszymi dziewczynami pod okiem trenera Tomasza Wilmy w drużynie MHKK Chełmno. Jednak dopiero prawdziwy basket pokazał mi mój obecny trener Krzysztof Janik, do którego trafiłam pod koniec gimnazjum. Najśmieszniejsza sytuacja. W naszym zespole panuje bardzo dobra atmosfera, świetnie się ze sobą czujemy, jest bardzo dużo pozytywnych osób, przy których uśmiech nigdy mi nie schodzi z twarzy. Dlatego nie potrafię wybrać takiej jednej sytuacji. Osiągnięcia to dwukrotnie złoty medal z Mistrzostw Polski w kategoriach U14 i U18, złoty medal z Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży oraz tegoroczny występ na Mistrzostwach Europy U18 w dywizji A. Z tych imprez sportowych mam właśnie także najlepsze wspomnienie. Mam bardzo dużo muzyki i z tego względu ciężko mi wybrać jedną ulubioną piosenkę, jednak myślę, że mógłby to być utwór K2 Jeden Moment. Pochodzę z klubu MUKS WSG Supravis Bydgoszcz. Pseudonim to po prostu Gwizdek. Do SMS-u przychodzę, aby poprawić swoje umiejętności koszykarskie, zaznać większej rywalizacji oraz grać na wyższym poziomie. Nie mam jednego ulubionego i wymarzonego klubu, w którym bym chciała grać w przyszłości. Wystarczy, że będzie to dobry klub, który dodatkowo spełni moje oczekiwania. A chciałabym grać na pozycji 2 i 3, czyli rzucający obrońca, niski skrzydłowy. Przed meczem staram się wyciszyć, słucham dobrej muzyki, gram w jakieś gry na telefonie, żeby się trochę rozluźnić. Natomiast tuż przed samym wyjściem na parkiet jestem już na maksa skoncentrowana i bojowo nastawiona. Nie muszę się zbytnio motywować, ponieważ zawsze daję z siebie 110%. Moim idolem jest LeBron James. Jest on świetnym, wszechstronnym koszykarzem, który do wszystkiego doszedł ciężką pracą. Gra bez kompleksów, nie boi się wziąć na siebie odpowiedzialności. Dodatkowo jest urodzonym przywódcą, który zawsze pomaga kolegom. Za to właśnie go podziwiam. Przed przyjściem do szkoły najbardziej obawiam się chyba tego, co wszyscy. Czy na pewno sobie poradzę, jak się wpasuję, czy bardzo będę tęsknić za domem i tym podobne. Moją mocną stroną na boisku jest niezłe minięcie do kosza, wszechstronność oraz walka do samego końca. Przychodząc do szkoły chciałabym poprawić motorykę, technikę, rzut oraz ogólny rozwój.